O kurcze, to już 8. odcinek. Przepraszam was za tą małą przerwę w pracy. Jak wiecie, jestem Diana, to... Tak, to jazda bez trzymanki. Jazda bez trzymanki! Tak właśnie ona. Jak już zresztą pewnie wiecie. Przesądy. Co to za temat? Przecież to vlog chrześcijański. No i właśnie, to jest bardzo ważna rzecz. Nie, no nie będę was namawiać, żeby wierzyć w przesądy. Hello. Ale to ważne, dlatego że większość naszego społeczeństwa, która uważa się za chrześcijańskie, wierzy w przesądy. No tak, jazda, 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 jazda. Bo chrześcijaństwo to jedna wielka jazda bez trzymanki. Wierzymy w Boga i to, że On kieruje naszym życiem, jednocześnie wierząc, że rozbite lustro w naszej łazience przyniesie nam 7 lat nieszczęścia. Co za logika. Dlatego właśnie dzisiaj pogadamy sobie o przesądach. O nie, czarny kot. Nie przejdę. No nie no, serio. Nigdzie tutaj nie jest napisane. A wtedy Bóg powiedział, jak tylko przebiegnie ci czarny kot przez drogę, to zrób 3 kroki w tył. Nie ma takiego fragmentu w Ewangelii, to tylko moja wymyślona kartka. Więc dlaczego wierzymy w jakiegoś czarnego kota? One też chcą żyć. Nic na to nie poradzę, że są czarne, no. Pytasz, czemu siedzę, skoro miałam wychodzić? No bo właśnie wychodziłam, no nie? I nagle zapomniałam zabrać telefonu. Przecież to zła wróżba, nie? No i teraz co? No muszę odsiedzieć, no. No nie no, serio. I rzekł Bóg do nich: jeśli po coś wrócisz do domu, to usiądź na chwilę, inaczej spotka cię niepowodzenie. To znowu moja kartka. Bóg nigdzie tak nie powiedział. To dlaczego czekamy? Ej, w jaki dzień się urodziłaś? W niedzielę. A tu fantastycznie. To znaczy, że jesteś szczęśliwym dzieckiem. Czy naprawdę wierzysz, że to cię zbawi? I dodał Bóg: jeśli twoje dziecko urodzi się w pierwszym dniu tygodnia, to będzie to dla ciebie znak szczęścia. Co za głupota. Jeśli ktoś się urodził w niedzielę, no to super, gratuluję. Ale jeśli poniedziałek, wtorek, piątek czy środę, to też świetnie. Nie ma na to reguły, no hello. Bóg nie karci dzieci urodzonych w inne dni tygodnia niż niedziela. <laughs> Swoją drogą to by było dość zabawne. O nie, dziś piątek 13. Lepiej nie iść do szkoły.
I rzekł do nich Bóg: w piątek 13 każdego miesiąca uważaj, człowieku dobry i pobożny, bo czeka cię wielkie nieszczęście. Jak widzicie, żadnego z przeczytanych przeze mnie fragmentów nie ma w Ewangelii. I w ogóle w całym Piśmie Świętym nie ma. Bo są to po prostu wymyślone przez ludzi przesądy, w które my jako chrześcijanie czy w ogóle nie chrześcijanie nie powinniśmy wierzyć, co za głupota, no. Serio, tak właśnie uważam. Ja rozumiem, że tradycja, że babcia mówi, żeby uważać na kota, ale no czy ten kot naprawdę zawinił? Czy ten piątek 13 jest jakimś gorszym dniem? No nie, no nie jest gorszy. Ani ten kot też nie jest gorszy. Ani dziecko z soboty nie jest gorsze. Sama jestem z soboty. Jeśli wierzysz, że Bóg i tylko On da ci szczęście, bo jest drogą, prawdą i życiem, to tego się trzymaj. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, wysyłania wszystkim znajomym, rodzinie, babci i dziadkom, wszystkim urodzonym w poniedziałki, wtorki, środy, czwartki, piątki, soboty i nawet niedzielę, wszystkim czarnym kotom i wszystkim tym, którzy może jeszcze wierzą w przesądy. Do zobaczenia!